Do wygrania takie cudo. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę g4skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Witam, witam serdecznie. Się widzimy na odcinku ze strony g4skins. Zawsze przypominam, używajcie kodu Szymonekk, który daje plus 5% depozytu oraz dobrą skrzynkę na start. Strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Kolejny, kolejny, kolejny test z tej pięknej zakładki. Zobaczymy, jak to oddaje. Zobaczymy, jak to rzuca. Bez przedłużania. Do 3 razy sztuka i zaraz podkręcamy. Zobaczymy. M4, piątka. No i na pierwszy. No witam. Ty, no wam powiem. Zaskoczony jestem, nie? No, kurde. No, ładnie, ładnie. Płacimy z 11. Tu emeczkę za tyle. Fajnie, fajnie. Podkręćmy. 32 zł. To jest AWP za... Uuu. Okej. Ty, no jedna taka AWP i szczerze bank rozbity. Nawet BS to już fajnie. Gloczek też chyba pewnie ze stówkę. Jeszcze jeden BS. Ja wiem, że chyba Factory New, a w sumie mogę zobaczyć. Tak, o. Minimal Wear już ponad stówę, to drogie. Szóstka szkolna. Nie wiem, czy 3, może 4 będzie. Zobaczmy jeszcze raz. Nie musi być zawsze 3, może być 4. No dobra, zobaczmy. No nie no, 40 groszy. Coś musi dać. Uważam, że ta skrzynka... No nie no, defaultowo, no jak na razie. Popisać 725 otworzeń. Sporo, sporo. X ludzi to na pewno otworzyło, a na podkręceniu 700, więc skalowo, bo podobnie bym powiedział. A kurczę, tak. No nie ma tego czegoś. O, stój, stój, jest to coś, jest to coś! Factory New! Proszę. Jest! Field test. Nie. 250, no ale profit. Ale jest pro... O! Factory New, Factory New, Factory New, Factory New. A, WW. Ale spoko daje. Trochę się obudziła skrzynka. Troszkę się obudziła, to nas cieszy. To mnie cieszy, to mnie cieszy. Dawaj, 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 dawaj skina! Coś fajnego. Może i dla widza na odcinek. Przypominam, zostaw suba i lajka i oczywiście napisz kreatywny komentarz. Później na końcu pamiętaj, że zawsze na końcu nick z DC. Może wygrać tego skina, który jest na początku filmu, który widziałeś, tak? Za frytę, nic nie musisz patrzeć, nie kręcić, wystarczy, że używasz mojego kodu na stronie. Więc uważam, że spoko deal. Więc zachęcam i zapraszam serdecznie, tak? Dobra. No, 3 skrzynki stuwa, więc Factory New, daj mi, daj. Field tested, ale dobra, dobra, razy 2 jest i ponad, więc spoko. Spoko, spoko, pomału. Chyba jeszcze raz. Pomalutku, pomalutku. Factory New. Oj, ten kałach jest, kocham go. Ten kałach jest taki boski.
Złoty filtr 250, no dobra, profit, tak, no. Powinniśmy się cieszyć, bo 250 za stówki. No fajny to jest profit, nie można mówić, że nie, naprawdę fajnie to rzuca, fajnie i jeszcze raz fajnie to rzuca, tak. To człowieka cieszy, to na pewno. Dawaj to jeszcze raz, stój. Nie dało niestety. Szkoda. Dawaj 4. 131. Daj te Factory New, no. Oj, minimal wear jeszcze nie było. 600 zł, no. Ze 131. Baja. Oj, to BS, to już widzę. Kurde, ale BS 150. Spoko cena, szczerze. No za BS uważam, że dosyć sporo jak za takiego skina. No ciekawi mnie też, jak to na battlach oddaje. Bo defaultowo no widzimy, no. No ja zawsze mówię szczerze, no dupy nie urywa, tak, że tak powiem. Ale no. No nie, no. Ale wiem, że stać tą skrzynkę na to, żeby dać na przykład 5 AWP i będzie elegancki projekt. 164 zł 5 skrzynków. Sam kałach to za mało, minimal wear 45. Szkoda, szkoda tej stówki jeszcze. Zabrakło, tu również nie będzie profitu. Chyba 6, 3, 5, nie, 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 nie. Mocniej, lepiej, lepiej. Lepiej. No nie, nie, nie. Próbujmy. Próbujmy batelka, bo to ewidentnie to nie chce nas zaskoczyć, więc spróbujmy battle standardowo 10 na 4. Dzisiaj może byśmy wzięli underdoga, może underdoga, dawno nie było underdoga, zobaczmy. No by ta batla naprawdę dała, bo defaultowo, no ja mam zmieszane uczucia, szczerze. Ja mam naprawdę zmieszane uczucia. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co uważacie o skrzynce. Może otwieraliście, może coś wam naprawdę fajnego dało. A może niestety wam nie dało. 125, dokładnie. No, 1/3. Powiedziałbym, że już za nami, tak? Więc to nas cieszy. Kałaszek, dobry stan. Uuu, Factory New kosztuje 127 zł, więc przy AWP Factory New. A to underdog, nie dawaj mi! Aj, zapomniałem. O Jezu, myślałem, że takie drogie. Ty pierwszy raz widzę takiego. Aha. Dobra, dobra. To jest underdog, najgorzej, daj im. Zapomniałem, że underdog, ja już się cieszę. AWP, myślę, profit. A tu takie coś. Ej, ej, ej. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, dupa. O dobra, 11. Teraz im, proszę. No nie. No i mieliśmy najwięcej, no. Jakbyśmy nie dali underdoga, to by było 546 zł. No profit to profit, tak? Ja uważam, że no tak. No średnio, średnio, ale ja dziękuję serdecznie za ten piękny, spędzony czas razem. Przypominam, film godzina 18. Hej.